Zrób dzisiaj na obiad wątróbkę drobiową z jabłkiem. W towarzystwie surówki z kiszonej kapusty i ziemniaczków będzie smakować wyśmienicie. Potrzebujesz tylko kilka prostych składników. Wątróbkę drobiową, kwaśne jabłko, masło, cebula, sól, pieprz, liść laurowy i ziele angielskie. Bardzo ważne jest przygotowanie wątróbki do smażenia. Na samym początku należy ją oczyścić z błonek, wiązadeł, a przede wszystkim żółci. Dobra i świeża wątróbka powinna mieć kolor czerwono-mahoniowy. Każdy kawałek dokładnie obejrzałam. Usunęłam wszystkie błonki, pokroiłam na mniejsze kawałki, a przy okazji znalazłam kilka, w których znajdowała się żółć, a tego należy się pozbyć. Wystarczy chwila nieuwagi i odrobina żółci potrafi zepsuć całe danie. Także zachęcam robić to przy dobrym świetle. Wątróbkę zawsze kroję na mniejsze kawałki. Smaży się wtedy równomiernie i smakuje lepiej. Ja uwielbiam podroby. Gdy mama gotowała rosół, wątróbka i serduszko zawsze były dla mnie. Zobacz teraz. To jest oczyszczona wątróbka, a z boku to, co odrzuciłam. I tutaj jest właśnie żółć. Spójrz. Aby pozbyć się tej żółci, odkroiłam całkiem spory kawałek wątróbki. Wystarczy odrobina, żeby zepsuć smak całej potrawy, a wtedy potrawa jest gorzka. Teraz wystarczy namoczyć wątróbkę w mleku, ale to nie jest konieczne. Po odsączeniu przygotowałam następne składniki. Pokroiłam cebulę w piórka. Możesz pokroić w kostkę, w pół talarki, a następnie przygotowałam jabłko. Dodałam niecałe jabłko. Fajnie jest, żeby było kwaśne. Pokroiłam je w kostkę. Gdy już wszystko miałam przygotowane, w patelni rozgrzałam masło. Dodałam cebulę oraz jabłko. Poczekałam, aż się zeszkli i dodałam wątróbkę. Dodałam liść laurowy, ziele angielskie i co chwilę mieszałam wątróbkę, aby obsmażyła się z każdej strony równomiernie. Wątróbki nie należy smażyć zbyt długo, bo będzie bardzo twarda. Na początku niech się smaży we wszystkich sokach, a jak zaczną odparowywać, wtedy pora jest na przyprawienie. Żeby nie była twarda, robię to na samym końcu. Sól, pieprz, majeranek i smacznego! Zapraszam Cię do obserwowania mojego kanału Pieprzyć z Fantazją.